Pomysł czwarty. To jest strona zapisywania blog dla eksperta, na warsztaty blog dla eksperta i ładuje się wideo. Jednak różniące się, różniące się wideo od tego, co, od takiego pomysłu na gadającą głowę na przykład.
Wyobraź.
Tu masz wideo tak zwane ruchome slajdy. Ruchome slajdy. To tak naprawdę są slajdy. Zobacz, że tu jest, może zobaczmy sobie, zobacz. To jest wideo, gdzie jest napis. Ten pan się nie rusza, to jest zdjęcie, tu jest też zdjęcie, tu jest napis. Tak, dalej ten pan coś niby mówi, ale to jest dymek. Ja cały czas tam w tle akurat mówię, tak? Ale to są slajdy, tylko tak ułożone. To jest też w Camtasia Studio wygenerowane. To akurat jeszcze zmiksowane ze zdjęciem. Ale istotne jest to, że to są slajdy. Te slajdy możesz realizować jeszcze w taki sposób, tu na końcu jest, że są slajdy z podpisami i nałożeniem fragmentów zrzutów z ekranu. To następny sposób, możesz w ten sposób zbudować w ogóle ofertę z pomocą slajdów w Camtasia Studio i robić to też w postaci instrukcji wideo. Więcej pomysłów, więcej szczegółów też, jak takie rzeczy są robione, znajdziesz na webcaście, o którym dostaniesz informację, zapisując się na tej stronie sztuka instrukcji wideo kropka p l. Jeżeli myślisz o tym, że jeżeli zainspirowałem Cię jakoś do wykorzystania instrukcji wideo albo chcesz poznać jeszcze więcej pomysłów, być może te nie spełniły Twoich oczekiwań, to zapraszam i czterdzieści pomysłów poznasz już wkrótce na ten właśnie, jak wykorzystać instrukcję wideo, szczególnie w Camtasia Studio.